Spooktober się powoli kończy, Halloween tuż za rogiem, a tutaj się okazuje, że wypada nam 13. odcinek drugiego sezonu Nienawidzę Poniedziałków. Przypadek? Oczywiście, że tak. Nie będzie to jednak w żaden sposób pechowy epizod, bo czeka nas masa ciekawych newsów z ubiegłego tygodnia, a uwierzcie mi, działo się naprawdę wiele. Jak zawsze, minęła godzina 18, serwus Ferajna. Jakub Krawczyk napisał, czyli co? Odwiedzanie wyspy przez Kubę Remastered?
A można jak najbardziej. Jeszcze jak.
Nie mogę się doczekać, aż wejdzie ta aktualizacja i Animal Crossingowe szaleństwo ponownie mnie i zresztą też was pochłonie. Szykujcie się na maniackie granie i streamowanie razem z wami, czyli moją ferajną. Tymczasem jednak należy wrócić na ziemię, no bo do tej aktualizacji 2.0 w New Horizons jeszcze trochę czasu, więc zapraszam na najgorętsze newsy ostatniego tygodnia. Podczas ostatniego PlayStation Showcase zapowiedziano wydanie Uncharted 4 A Thief's End oraz samodzielnego dodatku The Lost Legacy na komputery osobiste z systemem Windows. Chwilę po tym wyciekły dane z bazy GeForce Now, które sugerowały, że Sony planuje wydanie God of War'a z 2018 roku na pecety. I no cóż, te plotki japońska firma oficjalnie potwierdziła. Przygody Kratosa w świecie nordyckiej mitologii będą dostępne na PC już 14 stycznia 2022 roku. Gra od studia Santa Monica będzie pozbawiona limitu klatek na sekundę, pozwoli na pełne doświadczenie w 4K oraz będzie wspierać takie technologie jak DLSS i Reflex. Grę już możecie kupić w przedsprzedaży na Steamie, do czego serdecznie zachęcam. Bierzcie topór w dłoń i nie przestawajcie krzyczeć.
Chłopcze.
A skoro już wspomniałem o Uncharted, to film na podstawie hitu Naughty Dog otrzymał pierwszy zwiastun. Minęło raptem 10 lat, ale doczekaliśmy się. Poczucie humoru, które towarzyszyło Nathanowi Drake'owi w każdej części, jest zdecydowanie odczuwalne. Są ładne widoki, świetne efekty i Unchartedowy klimat, ale jakoś totalnie mnie to do siebie nie przekonuje. Trailer sugeruje bardziej zwykłego popcornowego blockbustera, a babyface Toma Hollanda całkowicie kłóci mi się z wizerunkiem Drake'a, nawet tego młodego. I chociaż uwielbiam go w roli Spidermana, to w tym filmie kompletnie mi on nie podchodzi. Nie ma co jednak przedwcześnie ogłaszać wyroku. Poczekamy do 11 lutego przyszłego roku, bo to właśnie wtedy Uncharted pojawi się w polskich kinach. Mam nadzieję, że moje złe przeczucia okażą się błędne. Pierwszy zwiastun otrzymało także GTA The Trilogy Definitive Edition. Trailer pokazuje zmiany, które zobaczymy w odświeżonych wersjach GTA 3, Vice City i San Andreas. Jak podaje sam Rockstar, w trylogii spotkamy wachlarz ulepszeń, w tym nowe oświetlenie oraz otoczenie, tekstury wysokiej rozdzielczości, zwiększony dystans renderowania, oraz sterowanie i celowanie w stylu Grand Theft Auto 5. Internet marudzi, że ble ble ble, brzydko to wygląda i wyszedł z tego kopsztal, bo chcieliśmy grafikę jak z GTA 5, ble ble ble. A mi się bardzo podoba i nie mogę się doczekać, aż będę się w to zagrywał na Switchu, tym bardziej, że gra oficjalnie dostanie polską lokalizację. Cyfrowa premiera już 11 listopada, jeśli jednak chcecie kupić tę trylogię w pudle, będziecie musieli poczekać aż do 6 grudnia. Kolekcja od Rockstara została wyceniona na 269 zł, więc nie aż tak źle, jak wielu spekulowało wcześniej. Ja już zamówiłem hawajską koszulę, żeby jeszcze bardziej móc się wczuć w klimat mojego ukochanego Vice City i Tomiego Vercettiego. Jeśli jednak nie jesteście przekonani co do poprawek, które pojawią się w GTA The Trilogy Definitive Edition, to najdłuższy chyba tytuł ever, a posiadacie abonament Xbox Game Pass, to będziecie mogli przekonać się na własnej skórze, czy warto. Odświeżone San Andreas w dniu premiery będzie dostępne w ramach abonamentu dla wszystkich posiadaczy abonamentu Microsoftu. Abonamentu, abonamentu. Trochę masło maślane, ale wiecie o co chodzi. Game Pass Król, Game Pass Król. Nie tylko trylogia GTA wywołała najróżniejsze reakcje w internecie. CD Projekt Red ponownie zebrał baty od internautów, chociaż tym razem bardzo niesłusznie. Redzi wydali oświadczenie, w którym poinformowali, że next-genowe update'y do Wiedźmina 3 i Cyberpunka 2077 zostają przełożone na przyszły rok. I byłoby w tym coś złego, gdyby nie fakt, że kilka tygodni temu polscy deweloperzy oficjalnie napisali, że dopuszczają taką możliwość, o czym zresztą mówiłem w Nienawidzę Poniedziałków. Cała ta sytuacja pokazuje, że CD Projekt wyciągnął wnioski po całej sytuacji z Cyberpunkiem i nie chcą ani rzucać słów na wiatr, ani wydawać niepełnego produktu. Chyba właśnie tego byśmy chcieli jako społeczność graczy, nieprawdaż? Ja popieram ich zachowanie i będę ich bronił jak lew, bo tym razem naprawdę nie zrobili niczego złego, a wręcz przeciwnie. Ale skoro już jesteśmy przy tym CD Projekcie, to warto wspomnieć o newsie, który pojawił się jak grom z jasnego nieba w piątek. Otóż okazuje się, że studio kupiło, w zasadzie wchłonęło bostońskie Molasses Flood, odpowiedzialne za m.in. genialne A Flame in the Flood. Także to jest duże gratulacje dla zarówno Molasses Flood, jak i dla CD Projekt Red, bo zyskali oni dobre studio, które tworzy fajne gry. A dla Molasses Flood przede wszystkim dlatego, że po zamknięciu Irrational Games w Bostonie w zasadzie cała scena game devowa w tamtym mieście trochę umarła i dlatego też powstało Molasses Flood, bo deweloperzy się skrzyknęli, żeby coś stworzyć i właśnie powstało to studio. Także ja życzę powodzenia jednym i drugim. Sony zapowiedziało na 27 października 20-minutowe State of Play, które w pełni skupi się na nadchodzących grach ekskluzywnych na PS4 i PS5. Według doniesień możemy spodziewać się nowych materiałów z Horizon Forbidden West oraz God of War Ragnarok, także myślę, że jest na co czekać. Kto wie, może japoński gigant zdradzi trochę informacji w sprawie nadchodzącego projektu od Bluepoint Games?
A może informacji o grze z Wolverinem? Nie pozostaje nam nic innego, jak czekać i liczyć na gorące nowinki z obozu niebieskich. Na koniec zostawiłem prawdziwą perełkę. Microsoft wypuścił limitowany nakład mini lodówek w kształcie Xboxa Series X, do których zmieścimy kilka puszek naszego ulubionego napoju. Produkt okazał się strzałem w dziesiątkę i w Stanach Zjednoczonych i w Wielkiej Brytanii wyprzedał się dosłownie w chwilę. Mi na szczęście udało się dorwać to cacko, o czym informowałem Was na karcie społeczności, czy też na Twitterze, więc szykujcie się na materiał poświęcony lodówce od amerykańskiego giganta. Nie będę kłamał, nie mogę się doczekać tego sprzętu. To już ten wiek, że zakup lodówki cieszy, zwłaszcza takiej lodówki. Podobnie zresztą jak Wy pewnie nie możecie doczekać się informacji na temat tego, co w tym tygodniu pojawiło się w mojej kolekcji. Zatem bez zbędnego przedłużania zapraszam Was właśnie na co nowego w kolekcji. W tym tygodniu postanowiłem się złamać w związku z Waszymi licznymi prośbami i chociaż początkowo nie planowałem, to kupiłem Dying Light Platinum Edition na Switcha. Więcej informacji na temat jakości tego portu już wkrótce i to bardzo wkrótce, bo odcinek raportu będzie dostępny jeszcze w tym tygodniu, ale wstępnie powiem, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Poza fenomenalną produkcją od polskiego Techlandu w wersji na Switcha, w tym tygodniu w moje łapy wpadła gra Unplugged VR, którą dostałem od wydawcy, za co serdecznie dziękuję. Niestety jednak gra okazała się sporym zawodem, bo chociaż pomysł jest świetny, a grafika bardzo ładna, to śledzenie dłoni działa mocno kiepsko, a w tego typu grze jest to zwyczajnie kluczowe. I szkoda, bo naprawdę liczyłem, że to będzie taki następca trochę duchowy Guitar Hero, bo tak się to zapowiadało. Uważam, że śledzenie dłoni jest technologią przyszłości, że to faktycznie kiedyś, jak to będzie bardziej dopracowane, będzie się super grało w tego typu gry, ale nie tylko. Widzę masę zastosowań w przyszłości, ale tak jak już się to przewinęło kilka razy, w przyszłości. Na razie z Unplugged VR miałem więcej problemów niż niestety fanu, aczkolwiek mam nadzieję, że pojawią się jakieś patche i gra będzie doprowadzona do jako takiego ładu. Trzymam kciuki, bo tak jak mówię, jest nadzieja na to, że to będą naprawdę tacy duchowi następcy Guitar Hero. Jak będzie, zobaczymy. A teraz, kochani, zapraszam Was na Co na tapecie. Nigdy nie sądziłem, że to powiem, ale to powiem. Polskie The Office jest naprawdę nie najgorsze. Po festiwalu cringe'u, jaki zafundował nam ten trailer, który pewnie widzieliście, bo był bardzo mocno zminusowany i pewnie też przyłożyliście do tego łapkę w dół, tak jak i ja, Okazuje się, że produkcja Canal Plus jest naprawdę spoko. Czasami cringe aż się wylewa z ekranu i to nie jest ten dobry cringe, dostałem nieraz ciarek żenady. Natomiast muszę bardzo pochwalić tutaj postać Dariusza, która moim zdaniem dźwiga ten serial, ale nie tylko. Natomiast nasz polski odpowiednik Michaela Scotta jest niestety straszny i do końca całego sezonu no, miałem te wspomniane już wcześniej ciarki żenady tylko jak się pojawiał na ekranie. Natomiast polecam się zapoznać z całością, a może nie z całością, ale z kilkoma odcinkami. Dajcie temu szansę, jest dostępne na Canal Plusie, bodajże jest jakiś trial, żeby sobie to odpalić za dychę chyba i można obejrzeć. A skoro jesteśmy przy tym, że jest to 13. odcinek, to 13. posterunek też jest do obejrzenia na platformie Canal Plusa, bo to jest ich oryginalna produkcja. Także jeśli wam się nie spodoba polskie The Office, to zawsze możecie obejrzeć 13. posterunek i wasze jest wygranko. Ja dalej zaskakująco polecam to nasze polskie The Office i szczerze mówiąc to daję kredyt zaufania twórcom. Mam nadzieję, że w drugim sezonie, o ile będzie, zrobią to lepiej, bo jest potencjał. Jest naprawdę potencjał. Trzymam kciuki, całkowicie szczerze. A teraz trzymam kciuki za to, żebyście mieli udany tydzień, kochani. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Widzimy się już w tym tygodniu na odcinku nowym raportu o Dying Light. Myślę, że to będzie środa. Dzisiaj albo jutro w Spornicy z progu standard i wyżej dostaną go do wglądu. A jeśli chcecie wspierać kanał i mieć wcześniej dostęp do materiałów, to macie linki w opisie. Jeśli chcecie social media inne zwiedzać, to też zapraszam, linki są w opisie. Ale póki co już myślę, że nie ma co przedłużać tego pożegnania. Życzę wam wszystkiego dobrego, kochani, bądźcie w zdrowiu i do zobaczenia już wkrótce. Serwus! Dziękuję wszystkim patronom za wspieranie rozwoju kanału, zwłaszcza Mir, Defomirowi i ArtDiverowi za bycie wspornikami na poziomie Gold i Platinum. Możecie być jak oni i wspierać kanał poprzez YouTube albo Patronite. Szczegóły znajdziecie w opisie.